Cześć byczki, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, na początku podziękowania serdeczne do Was. Od Was zaczynam czytanie dzisiaj czerwcowe, dlatego że najwięcej odtworzeń horoskopu majowego, czyli z poprzedniego miesiąca, było właśnie przez osoby spod znaku byka. Może niekoniecznie spod znaku byka przez osoby, ale w każdym razie czytanie byka, tak? Bo może ktoś inny odtwarzał też osoby, które mają w swoim życiu byka i dla nich to jest ważne, tak? Także jakby nie patrzeć, odtworzeń byka było jak najwięcej, dlatego moi drodzy, od Was zaczynam. Dla Was jest ta nagroda, że jako pierwsi będziecie mieli okazję zapoznać się z czytaniem na czerwiec, który właśnie teraz nagrywam dla Was, tak? Moi drodzy, w tym miesiącu postanowiłam zrobić trochę inaczej czytanie. Dajcie mi znać, czy bardziej wolicie właśnie tą nową wersję, czy może tą, które były w poprzednich miesiącach, cały czas praktykowana. Postanowiłam trochę bardziej rozszerzyć energię ogólną, tak, czytanie ogólne, a później osobno, tutaj tego nie widać, ja to później przesunę, bo na kamerze nie dam rady wszystkiego wmieścić, więc najpierw jest jakby czytanie z energią ogólną, później mamy na kwestię na miłość i na kwestie zawodowo-finansowe, ale ta ogólna jest właśnie bardziej rozszerzona część. Co jeszcze zanim zacznę? Moi drodzy, no przede wszystkim dziękuję serdecznie za subskrypcję, tak? I kto jeszcze nie zasubskrybował, a jest tutaj teraz na tym kanale i słuchacie i chcielibyście, żeby więcej takich czytań było i podoba Wam się, to w ramach podziękowania będę serdecznie wdzięczna za subskrypcję mojego kanału. Najlepiej sobie z naciśnięciem jeszcze dzwoneczka, bo wtedy dostaniecie też informacje o kolejnych czytaniach. Gdyby ktoś z Was tutaj teraz słuchał i się zastanawiał, kiedy będzie czytanie innego znaku, to dzisiaj umieściłam post też na moim kanale z kolejnością czytań, jakie będą, tak, nagrywane w najbliższych dniach. Myślę, że 1 czerwca mamy za tydzień w niedzielę, więc z wszystkimi czytaniami, z wszystkimi znakami powinnam się wyrobić do tego 1 czerwca. Dobra, moi drodzy, to zaczynamy sobie w takim razie. Jeśli chodzi o byki, moje drogie, początek czerwca, wchodzicie z energią takiego porozumienia, pojednania. Tak, dwójka kielichów to jest piękna energia, gdzie ludzie chcą się pojednać, porozumieć i z taką energią czerwiec zaczynacie. Ma to związek być może z ojcostwem, z kwestiami właśnie rodzinnymi, może jako rodzic dzieci, albo w związku Lub ogólnie porozumienie się może nawet jako pracodawca czy przedsiębiorca, tak? Dlatego, że podstawą tej sytuacji, powodem tej sytuacji jest cesarz, więc tutaj jakiś ojciec może mieć dobry wpływ na jakieś porozumienie, albo jeśli wy jesteście ojcem, rodzicem, to możecie mieć wpływ na jakieś porozumienie się z kimś na początku czerwca, tak? Więc bardzo fajna energia, taka pozytywna, dająca wiele dobrego. Jeśli były gdzieś jakieś zgrzyty pomiędzy partnerstwem lub pomiędzy jakimś, nie wiem, rodzeństwem, w rodzinie, w firmie, tak, w pracy, to na początku czerwca tutaj energia mi pokazuje, że może przyjść takie ukojenie i pogodzenie się, no bo jednak dwójka kielichów przynosi ze sobą to porozumienie. Także tutaj rzeczywiście no tak bardzo fajnie możecie zacząć ten czerwiec z takim pojednaniem się z kimś, porozumieniem, pogłębieniem relacji. Pozytywna relacja, jakby nie patrzeć, relacja nie nadszarpnięta, może była wcześniej nadszarpnięta, ale idzie ku dobremu z początkiem czerwca, tak? A dlaczego? Dlatego, że wy będziecie chcieli jednak coś zatrzymać przy sobie. Wam będzie na tym czymś, na tym kimś bardzo zależeć. Dlatego też ta relacja może iść w dobrym kierunku, bo wy nie chcecie kogoś lub czegoś stracić, tak? To jest też, jakby to wam przyświeca w głowie. Dlaczego tutaj jest to porozumienie? Po to, żeby nie stracić czegoś, żeby utrzymać przy sobie. Do przeszłości, moi drodzy, w takiej energii ogólnej odchodzą już jakieś komunikacje na odległość. Jeśli mieliście w maju dużo, nie wiem, jakiegoś pisania, może nawet czy to urzędowego, czy to ze znajomymi, ale to było takie na odległość bardziej mailowe, dużo telefonów, wyjaśniania spraw, to to w czerwcu się kończy, jakby dobiega końca, tak? Czyli że ze sprawy, które wymagały wyjaśnienia, wygląda na to, że zostaną wyjaśnione. Albo nie zostaną wyjaśnione, ale może jakby zakończy się ta, właśnie chciałam teraz coś dopowiedzieć, bo mi przyszła wam jeszcze taka jedna myśl. Może pobiegłam za szybko, mówiąc, że zostaną <clears throat> wyjaśnione. Zakończy się ta komunikacja na odległość, <clears throat> czyli to pisanie, dzwonienie, tak, załatwianie spraw, to może to już dobiega końca w to, co robiliście w maju. Natomiast Możecie mieć takie poczucie w połowie miesiąca, że tej harmonii, tej równowagi nadal nie ma, że coś właśnie nadal nie zostało dograne, że coś jeszcze nie zostało wyjaśnione, że tutaj może zabiegi te robicie odnośnie tej relacji, żeby ona była dobra, żeby coś zatrzymać, żeby coś nie odeszło, ale na połowę czerwca nadal nie będziecie czuli jeszcze tej równowagi, na której Wam zależy. I to może być, wiecie co, przez względy jakiejś hierarchii, od której jesteście zależni, może uwarunkowań rodzinnych, religijnych, hierarchicznych, czyli po prostu jeśli byście coś załatwiali urzędowego, na czym Wam zależy, to może jakieś porozumienie jakieś jest zawarte, natomiast nadal jeszcze nie ma wszystkiego, możecie nie przebrnąć jeszcze przez wszystko, czyli tak jakby jakieś etapy były wymagane jeszcze do przejścia. I nadal w połowie miesiąca nie ma jeszcze tego poczucia, że uff, mogę odetchnąć z ulgą, bo wszystko jest załatwione tak, jakby się chciało. Największym wyzwaniem dla Was na czerwiec jednak będzie ten tutaj papież, czyli jakaś hierarchia, tak? Która jakaś osoba doświadczona, dojrzała, członek rodziny, nie wiem, doświadczony, najbardziej doświadczony, tak? Który jest autorytetem, głowa rodziny, jakiś urzędnik, tak? Od którego jesteście w jakiś sposób zależni. To będzie dla Was największe wyzwanie. Czyli tutaj może by się pojawić jakaś trudność z jakąś osobą na wysokim stanowisku, która ma jakiś decydujący głos w Waszej sprawie. W sprawie tej relacji, tak? W sprawie tego porozumienia, żeby coś zatrzymać dla siebie, żeby czegoś nie stracić. To będzie największa trudność i tutaj się przygotujcie, drogie byki, aby rzeczywiście nastawić się na dogadanie się właśnie z tą osobą, która ma jakieś kluczowe znaczenie w Waszych porozumieniach. Być może telefony, maile, SMS-y może nie wystarczą. Teraz tak mi przyszło do głowy, że być może trzeba będzie się udać gdzieś osobiście, tak? Aby coś załatwić, trzeba będzie gdzieś pojechać, żeby porozumieć się ostatecznie, żeby ta relacja miała sens, ręce i nogi, żeby to pojednanie było trwałe. Być może nie wystarczy jakaś korespondencja, może trzeba będzie osobiście do kogoś się udać, żeby pozałatwiać.
<coughs> Przepraszam. Wy jesteście do tej relacji nastawieni, wiecie co, do tej sytuacji, do tej sprawy jesteście nastawieni tak bardzo materialnie. Zresztą zobaczcie, wy macie w głowie tutaj, że wy czegoś stracić nie chcecie. Bo wy potrzebujecie tej stabilizacji. I zarówno czwórka monet, którą macie w głowie, jak i wasza energia do tej sprawy w czerwcu, to jest potrzeba czucia stabilizacji. Wy tutaj się skupiacie bardziej na tym, żeby wam się jakiś grunt pod nogami nie osunął, nie? Mam wrażenie, drogie byki, zresztą wy jesteście materialistami, że wam tak bardzo jakoś o jakieś emocje nie chodzi, jak chodzi wam o to poczucie bezpieczeństwa, że coś nie zostanie utracone. Dlatego możecie zabiegać o jakąś relację, o związek, o trwałość, tak? O pojednanie, pogodzenie się jakieś, po to, żeby właśnie zaprowadzić tą równowagę w swoim życiu, taką stabilną, bo wy jej na początku czerwca i co najmniej do połowy czerwca nadal jej tak jakby możecie jeszcze nie czuć. Tak do końca, nie? Jakieś są sprawy nie do końca jasne, że niby zostało coś uzgodnione, niby coś jest ustalone, ale wam to może nie dawać nadal jeszcze takiego poczucia tej równowagi. Tym bardziej, że z zewnątrz może ktoś mieć ochotę mieć inne zdanie niż wy. Że ktoś może chcieć, tutaj jest osoba, która pokazuje się taka waleczna, która ma odmienne zdanie od waszego. I ta osoba nie zawaha się zawalczyć o swoje racje. Tak? Także tutaj nastawcie się, może to jest właśnie ten papież, który jakby tutaj reprezentuje, tak? Czyli ta osoba mająca jakąś decyzję, decyzyjność w tej sprawie i ona być może właśnie ma ochotę zawalczyć o swoje racje, o swoje stanowisko, o swoją prawdę, która jest prawdopodobnie odmienna niż wasza. No bo gdyby nie było odmienności, to nie byłoby tej konieczności zawalczenia o siebie, o swoje zdanie, tak? Więc ktoś tutaj będzie gorliwie walczył, będzie gotowy do walki, aby pokazać, że to on, ona ma rację. No i pewnie dlatego też, mówię, tutaj do połowy miesiąca możecie nie czuć jeszcze jakiejś tej równowagi, że coś do końca nie zostało wyjaśnione, nawet jeśli by były poczynione jakieś rozmowy w jakichś sprawach. Wy macie jednak nadzieję na to, że Pójdzie to pozytywnie dalej poprzez nastrojenie emocjonalne, może nawet poprzez okazanie uczuć, poprzez otwarcie się przed drugą osobę, że będziecie jednak w stanie zmiękczyć może kogoś, tak? Pokazać, że zależy Wam na kimś, na czymś. No i moi drodzy, na koniec miesiąca tutaj w czerwcu ja widzę, że jakiś nowy projekt, nowy początek jest. Więc jeśli borykacie się tutaj z jakimiś sprawami, które wymagają, których nie chcecie utracić, nie chcecie czegoś stracić, tak? Kogoś stracić, czegoś stracić, to pokazuje mi się jakiś nowy projekt na koniec miesiąca, jakiś nowy początek, może zaproszenie na jakieś spotkanie, na jakąś uroczystość. To nie twierdzę, że to jest dokończona sprawa ta, ale to jest dobry początek do tego, aby rozpocząć jakieś kontynuację jakichś rozmów dalej, tak? W takim dobrym nastroju. No. W tle, moi drodzy, w tle jest, w talii pokazała się karta siódemka mieczy, więc mogłoby to chodzić o jakieś sprawy, które były w ukryciu i dopiero co niedawno wyszły lub wychodzą. One by mogły być właśnie związane z czymś, co było ukrywane, coś oszukiwane, co wy ukrywaliście albo ktoś inny przed wami ukrywał. Ewentualnie mogłoby o jakiegoś też wodnika chodzić, drogie byki, bo to jest też siódemka mieczy, to też jest karta wodnika, więc gdyby to całe miało właśnie związek z kimś, to jak najbardziej mogłoby chodzić o właśnie o jakieś sprawy z wodnikiem. Tyle jeśli chodzi o energię taką ogólną, bardziej rozbudowaną, więc te karty chowam po to, aby przesunąć dalej kwestię na miłość i na kwestie zawodowe. A właśnie, żeby to zrobić, to potrzebuję przesunąć sobie, żeby to było widać, poprzesuwać karty. Moi drodzy, i teraz tak, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe, to drogie byki, tutaj coś wychodzi na jaw, coś z ukrycia, jakaś tajemnica w relacjach, w związkach. Jeśli Możecie, jeśli macie stały związek, no to możecie się dowiedzieć, że ktoś przed wami coś ukrywał. To nie chodzi o złe rzeczy, ale no czasami tak w związkach jest, że jeden partner przed drugim coś ukrywa, nie? Nie chce czegoś od razu powiedzieć. I to ma związek, wiecie co, z jakimiś zaplanowanymi jakimiś działaniami. Może to by chodzić o to, że ktoś planuje, zaplanował sobie coś, obrał jakąś drogę, coś wcześniej zaplanował i nie chciał wam się z tym podzielić. Bo ma na przykład już plany na najbliższe, powiedzmy, tygodnie, miesiące, tak? I wy się teraz o tym dowiadujecie dopiero, co sobie ten partner na przykład zaplanował. I ostatecznie da wam to taką siłę do działania, żeby wyjść z jakiejś monotonii i coś zacząć robić, żeby działać w tym kierunku tego, o czym się dowiecie w relacjach. No, w skrajnych sytuacjach, wiecie, w skrajnych sytuacjach, mam nadzieję, że dla nikogo mogłoby się okazać, że gdzieś któryś z partnerów u byka miał romans i on wychodzi na jaw, no bo jednak kapłanka jest osobą charakterystyczną dla osoby, która jest kochanką, ukrywaną osobą do romansu, tak? Więc tutaj też by w czerwcu u kogoś mogło wyjść, mam nadzieję, tak jak mówię, że dla nikogo, dla żadnego byka, ale jeśli ktoś w takiej specyficznej sytuacji jest, to ten romans mógłby wyjść na jaw, tak? Mogłoby się okazać właśnie, że ktoś z partnerów, czy to wy, czy to druga strona, miał drugą osobę w ukryciu. I co więcej, okazałoby się, że to nie jest tylko taki przelotny sobie romans, tylko tutaj już są poczynione, ktoś by się mógł nawet chcieć sam ujawnić. Wiecie, te karty są takie charakterystyczne dla takiej sytuacji specyficznej, gdzie romans ukrywany przeradza się w związek odkryty. A więc to nie chodziłoby nawet o to, że to wyjdzie przypadkiem, tylko ktoś mógłby z Was, czy Wy, czy to druga strona, mogłaby się zdecydować, dojrzeć do tego, że ten związek, tą relację chcecie pokazać całemu światu. I to nie chodzi tylko teraz o te romanse, bo może być też tak, że ktoś z byków spotyka się potajemnie z kimś i nie chciał dotychczas tego ogłaszać całemu światu, czy tam rodzinie, tak? Ale doświadcza Dochodzi może nawet do tego momentu, gdzie stwierdzają, że dobra, warto teraz powiedzieć, tak, że to jest związek, że ja się z tą osobą spotykam, dlatego że my mamy wspólne plany, my chcemy iść tą samą drogą, podążać, my wiemy, że chcemy być razem. Doszliśmy do tego momentu, że to już nie jest tylko romans, którego się ukrywa, ale chcemy być oficjalnym związkiem, oficjalną relacją. I jeśli zostanie ujawniona tego typu relacja, to da Wam to bardzo dużo siły do działania, takiego jeszcze większego pożądania, tej emocji, chęci do działania, pójścia w kierunku tym, który sobie obraliście, tak? Ale z takim większym impetem. No i karty radzą, żeby tak osiągać swój sukces. Idźcie po ten swój sukces. Idźcie po to, co sobie zaplanowaliście. Więc tyle, jeśli chodzi o kwestie relacyjne dla... Tak, no i tutaj jeszcze w tle zobaczcie, tutaj jest dokonany wybór, nie, drogie byki? Czyli jeśli coś było, był jakiś byk, który na dwa fronty, że tak powiem, działał lub któryś z partnerów, albo nie wiedział, czy się zdecydować, czy to pokazywać światu, czy nie, czy może jeszcze na razie nie odkrywać kart, no to tutaj jest w tle jeszcze, właśnie tutaj jest ten wybór dokonany, jest dokonana decyzja. To tyle, jeśli chodzi o kwestie relacyjne. No i moi drodzy, zostały nam praca, finanse. Mogłoby być, drogie byki, dojść tutaj do jakiejś w czerwcu, do jakichś kwestii takich zaognionych. Wręcz do jakiejś kłótni, do walki o coś w pracy, w kwestiach pracy i finansów. I miałoby to związek z... Wiecie co, ja mam tutaj takie spojrzenie, że wy chcecie się realizować, wy chcecie spełniać swoje marzenia, wam zależy bardzo na komforcie życia i chyba ta praca, czy te finanse, które na chwilę obecną otrzymujecie, nie są dla was wystarczająco satysfakcjonujące i postanawiacie chyba zawalczyć o to, aby wam, tym bardziej, że wiecie, idą wakacje i ludzie chcą spędzać wakacje, chcą wyjechać, chcą mieć pieniądze na to, żeby nie liczyć każdego grosza, w szczególności byki, tak? Nie lubią liczyć każdego grosza na wakacjach. I może być taka sytuacja, że no wy powiecie, no nie, no mi te warunki nie odpowiadają, miało być inaczej, tak?
I to z pracodawcą, ale też może być ze współpracownikami, gdzie możecie nie czuć tego komfortu pracy, gdzie możecie się nie czuć spełnieni w tej pracy na tym stanowisku i może dojść do jakichś zaognionych sytuacji, do jakichś konfliktów, do walki o lepszy byt, o lepsze warunki pracy czy finansowe, tak, w miejscu pracy. Także miejcie uwagę, drogie byki, na to, bo tutaj karta piątki mieczy mi się pokazuje, czyli taka waleczność za wszelką cenę, tak? Bo jest potrzeba jakiegoś spełnienia. I na wyniku, dorozciągnęłam sobie kilka kart, żeby to rozszerzyć, bo na wyniku jest paź mieczy, który mówi o tym, że da Wam to jakąś informację, jakąś wiedzę. Ta sytuacja przyniesie Wam jakąś informację zwrotną, jakąś wiedzę, może kurs nawet, tak, dla niektórych. Jeśli czujecie, że nie spełniacie się w tej pracy, w tym miejscu, na tym stanowisku, to może ostatecznie wynegocjujecie sobie jakieś szkolenie, jakiś kurs u pracodawcy. Ale jeśli to by nie chodziło o kursy i tak dalej, no to jakieś informacje Wam możecie osiągnąć, jakieś informacje, które skłonią Was do tego, aby przemyśleć sobie to, czy Wy tego chcecie, czy nie. Czy ta informacja, którą dostajecie, ona jest dla Was wystarczająco satysfakcjonująca i ostatecznie tutaj widzę, że jest jakieś porozumienie. Czyli z tego konfliktu do końca czerwca widzę, że porozumienie nastąpi, ale ono nie nastąpi od tak sobie, tak szybko. Tutaj będzie wymiana jakaś informacji. Tu będzie zastanawianie się, czy przyjąć jakąś propozycję, czy nie, ale ostatecznie uda się dogadać. I karty radzą, żeby działać, żeby mieć tą pasję, żeby postawić na swoim, żeby walczyć o swoje racje, tak? Żeby działać z pasją, żeby się nie poddawać. Także tyle, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Wiecie co, ten konflikt, jeszcze w ogóle w tle kartę mam odwróconą siódemkę mieczy jako tło sytuacji. To mogłoby być też, że wychodzą z ukrycia jakieś informacje i te informacje, o których nie wiedzieliście, które były przed Wami ukryte, kiedy one w czerwcu ujrzą światło dzienne, Wy się o tym dowiecie, to to może być taki zapalnik dla Was do tego otwartego konfliktu, do tej chęci takiego właśnie wyjścia, żeby zawalczyć, tak? Bo Wam zależy na jakimś dobrobycie, na jakimś szczęściu, na spełnieniu Wam zależy.
A ta sytuacja, która wyjdzie, która ujrzy światło dzienne, prawdopodobnie nie ma nic wspólnego z tą dziewiątką kielichów. Dlatego wy będziecie gotowi do walki, żeby o coś zawalczyć. No, drogie byczki, tyle dla Was, jeśli chodzi o czytanko na sam miesiąc czerwiec. Tak jak powiedziałam wcześniej, dajcie znać, czy takie bardziej rozbudowane czytania Wam pasują, czy wracamy od lipca do tej części takiej, która była wcześniej, towarzyszyła nam we wcześniejszych miesiącach. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za to, że jesteście tak licznie ze mną. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i życzę Wam cudownego miesiąca czerwca. Pa!